Poniedziałek, dwunasty tydzień zwykły. Pierwsze czytanie z Księgi Rodzaju jest początkiem opisu powołania Abrahama. Bóg mówi do Abrahama bardzo enigmatycznie: wyjdź dla ciebie, dla siebie, wyjdź z twojego kraju, idź do ziemi, którą ci ukażę. Nie zna do końca, gdzie ma pójść, nie wie do końca, jak to będzie wyglądało. Natomiast to, co nas najbardziej chyba zaskakuje, to to, że kiedy Bóg kieruje do niego słowa, Abraham ma już wtedy siedemdziesiąt pięć lat. siedemdziesiąt pięć lat. Cała podróż Abrahama nie zaczyna się wtedy, kiedy był nastolatkiem, nie zaczyna się wtedy, kiedy wchodził w wiek, można powiedzieć, produktywny, nie, za, nie zaczynał się wtedy, kiedy był w pełni sił. Ma siedemdziesiąt pięć lat. Podobnie będzie przy Mojżeszu, który ma lat osiemdziesiąt. I można powiedzieć, że to jest Biblia, Stary Testament, Stare Dzieje, może to wszystko nieprawda. Ale może w tym wszystkim jest też taki głęboki sens, który mówi: nigdy nie jesteś za stary, żeby zacząć nowe życie. Nigdy nie jesteś za stara, żeby Pan Bóg do ciebie mógł przemówić. Nigdy nie jesteś za stary, żeby Pan Bóg po prostu mógł diametralnie coś wprowadzić nowego w twoim życiu. Chyba nie ma nic gorszego, kiedy w życiu człowiek niż to, niż w życiu człowiek sobie powie, że a już zawsze tak będzie, już zawsze tak będę grzeszył, zawsze będę taki niedobry, już nigdy bardziej nie będę wierzył w Pana Boga, już nic mnie dobrego nie spotka. Bądźmy otwarci na przyszłość, bo Bóg jest Bogiem przyszłości. Bądźmy otwarci na to, co Pan Bóg może do nas powiedzieć, bo może powiedzieć. Nie ma takiego wieku. Naprawdę nie ma takiego wieku, w którym Bóg nie mógłby przewrócić naszego życia całkowicie do góry nogami. Psalmista e, wychwala naród wybrany z tego powodu, że jest właśnie wybrany. Szczęśliwy naród wybrany przez Pana. Błogosławiony lud, którego Pan jest Bogiem, naród, który On wybrał na dziedzictwo dla siebie. Tłumaczę za chwilę, że Pan Bóg widzi wszystkich ludzi, spogląda z nieba i widzi wszystkich ludzi, ale niektórzy są wybrani. Niektórzy są narodem wybranym i powinni być z tego powodu szczęśliwi. Czasem nam trudno uwierzyć w to, że Pan Bóg patrzy jakoś inaczej, że jest ktoś wybrany, że, że byli wybrani apostołowie, że był wybrany naród. I chyba najbardziej nam, najtrudniej nam uwierzyć w to, że my jesteśmy wybrani. Że jako ludzie wierzący w Chrystusa jesteśmy wybrani. Jako ludzie wierzący w Pana Boga jesteśmy wybrani. Jesteśmy wybrani to nie jest z powodu tego, żeby wpaść w pychę albo żeby poniżać innych ludzi, ale żeby sobie uświadomić, że jesteś szczęściarzem. Jesteś naprawdę szczęśliwy, że zostałeś wybrany. Jesteś szczęśliwy, że tak się poskładało życie, świat, że należysz do tych ludzi, którzy wierzą w Chrystusa, do tych ludzi, którzy mają dostęp do łaski, do tych ludzi, którzy mają dostęp do Ewangelii większy niż inni. I jesteśmy naprawdę szczęściarzami. Tak jak mówimy, jesteśmy szczęściarzami, że mieszkamy w kraju, gdzie jest woda, gdzie jest jedzenie, gdzie mamy dach nad głową, gdzie nie ma wojny, gdzie jest edukacja, gdzie, gdzie nam jest na starcie dużo le- łatwiej i lepiej niż w innych krajach. Tak samo z punktu widzenia duchowego żyjemy w, ta- w takiej przestrzeni kulturowo-religijno-duchowej, że jest nam po prostu łatwiej. Jest nam po prostu łatwiej uwierzyć w Jezusa, bo od samego dzieciństwa nam tłumaczą po prostu, że, że On jest Bogiem, że On jest Panem, że jest Bogiem miłującym.
Podziękujmy dzisiaj za to, że jesteśmy wybrani. Podziękujmy i ucieszmy się tego, z tego powodu, że powinniśmy być naprawdę szczęśliwi, bo jest za co. Bo jest naprawdę za co. Ewangelia pokazuje nam troszeczkę z drugiej strony, że żebyśmy jednak przy tym byciu szczęśliwym czy poczuciu wybrania jednak nie osądzali innych ludzi z powodu ich zła, z powodu ich grzechów. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Ale przede wszystkim Jezusowi chodzi o to, żebyśmy nie sądzili wtedy, kiedy my mamy belkę w swoim oku, a widzimy drzazgę wokół swego brata. Generalnie chodzi o to, że jeśli ty masz większe grzechy, no to nie zwracaj uwagi ludziom, którzy mają mniejsze. Zwłaszcza te same grzechy w tej samej materii. To jest, to jest mega hipok- niepoprawność, czy, czy obłuda, czy hipokryzja. Jak człowiek sam ma na sumieniu grzechy, a od innych będzie nie wiadomo jak wymagał. To nie znaczy, że otyły lekarz nie może zwrócić komuś uwagę, żeby nie jadł. To nie znaczy, że ktoś, kto po prostu ma problemy z, z alkoholem, jest alkoholikiem, żeby nie powiedział drugiemu po prostu, że wiesz co, nie pij, bo, bo, bo to jest bardzo szkodliwe. Ale chodzi o to, żebyśmy naprawdę, zanim osądzimy innych ludzi, zanim będziemy wytykać palcami, zanim będziemy mówić, jak jest on czy ona, żebyśmy sobie zadali pytanie, a ty, a ty. Najlepiej chyba ocenia się ludzi przed Najświętszym Sakramentem. Chyba to jest takie najlepsze miejsce, żeby klęknąć przed tabernakulum albo przed wystawionym Panem Jezusem w Najświętszym Sakramencie i Jemu w twarz osądzić, powiedzieć na ludzi, osądzić ludzi. Wtedy od razu gdzieś sumienie się budzi i Pan Jezus nam przypomni, jacy my jesteśmy, jacy my jesteśmy. Pomyślmy zawsze, zawsze o sobie, zanim będziemy mówić o innych, zwłaszcza kiedy będziemy mówić negatywnie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.